Frytki. Każdy je lubi, ale nie każdy po nie sięga. Dziś proponuję dla Was zdrowe frytki z piekarnika dla każdego. Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni, a za kamerą stoi Mariusz.
Dzień dobry.
Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia frytek, zdrowych frytek z selera. Po pierwsze, że są właśnie z selera, a po drugie będą pieczone w piekarniku. I tak naprawdę to oprócz selera potrzebne nam są tylko jeszcze przyprawy. Ja mam tutaj czubrycę czerwoną, sól i oliwę. I to cała już gama dodatków do frytek, które musimy zrobić. Ale zanim zaczniemy robić frytki, to polecam Wam zrobić przepyszną surówkę z selera. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Seler oczywiście należy obrać, umyć i teraz pokroić. Ja zacznę od krojenia w takie około półcentymetrowe plastry, a później te plastry pokroję w słupki. Ale jeszcze zanim skończę to robić, możemy sobie już włączyć właśnie nagrzać piekarnik na 200 stopni. Piekarnik już włączony, a my dalej bierzemy się za krojenie selera. Jeśli uwielbiacie selera, to chciałam Wam polecić przepyszną zupę krem z selera. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Potrzebny nam będzie jakiś pojemnik, miska, w którym będziemy nasze frytki mieszać z przyprawami. Najpierw skropimy je oliwą. Należy kilkanaście razy wstrząsnąć, żeby się dobrze wszystko oblepiło. I jeżeli widzimy, że się oliwa na niektórych nie pojawiła, to jeszcze polewamy.
Już jedna frytka mi wskoczyła właśnie do przypraw. I teraz właśnie obsypujemy nasze frytki dosyć obficie i znowu wstrząsamy, żeby były oblepione wszystkie. Frytki się już przyprawami oblepiły, więc jeszcze dodamy troszkę soli. I też wstrząsamy. I już wystarczy. Już naszych przypraw tutaj wystarczy.
Ja tam bym jeszcze trochę dodał.
No, dla mnie już wystarczająco. A ja chciałam Wam jeszcze polecić pyszną sałatkę, tym razem z selerem naciowym. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Idę sprawdzić, czy mój piekarnik się nagrzał. Ej, ej! No, zostawić tylko na chwilę i już się rządzi w kuchni. Dobrze, nasze frytki wędrują teraz na brytfankę wyłożoną papierem do pieczenia. Musimy je rozsypać.
Ja myślałem, że ty będziesz jedną obok drugiej układać fryteczkę.
Chyba w ogóle, wiecie co, wezmę to na coś większego, bo jakoś dużo mi tych frytek wyszło. Zaraz je przełożymy na dużą blachę. Frytki mają być w miarę jak najcieniej rozłożone, a w trakcie pieczenia ze dwa razy trzeba je po prostu przemieszać, żeby się równo upiekły. Będziemy je piec od 30 do 40 minut, w zależności po prostu jak grubo pokroiliśmy frytki. Ale to możemy po prostu wziąć jedną frytkę i spróbować, czy już jest odpowiednia, czy nie.
No i jednak, trzeba układać obok siebie.
No same się nie chcą rozłożyć, niestety.
Tu masz jeszcze miejsce, tu.
Ach, co z tymi facetami? Muszą wszystko palcem pokazać.
Tu też się jeszcze jedna zmieści i tutaj ze dwie.
Też tak macie? <laughs> Frytki z selera wędrują teraz do piekarnika. I zobaczymy się za pół godziny do 40 minut. Chciałam się z Wami podzielić informacją, że zawsze pod filmem znajdziecie link do bloga, gdzie jest dokładny przepis. Tam znajdziecie również wszelkie informacje, jak zacząć i wdrożyć dietę rozdzielną. Przypominam również, że jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Gotowe frytki z selera możemy podać z domowym sosem czosnkowym. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Takie frytki świetnie nadają się również do dań mięsnych. Zamiast na przykład ziemniaków. Są idealne po prostu jako dodatek, bo są neutralne. Właśnie doglądałam moje frytki, ale chciałabym Wam jeszcze polecić coś do dań mięsnych, na przykład ryż z kalafiora. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Fryteczki gotowe. Zanim przełożę frytki, to mam dla nowych osób informację, że na Facebooku jest grupa Dieta Rozdzielna i Zdrowie. Tam otrzymacie wsparcie i możecie się wymieniać wszelkimi informacjami dotyczącymi diety rozdzielnej. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie, czy uwielbiacie frytki. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i polecam Wam placki ziemniaczane i pieczone ziemniaki. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!